Już zajął miejsce na belce startowej. Indywidualnie piętnasty, dwieście trzynaście dzisiaj w serii prób. Jest już Dawid na rozbiegu. No i popatrzmy na jego skok. Ładnie leci, spokojnie. Dobra próba, ponad dwustumetrowa, dwieście dziesięć. Ta granica minięta przez Dawida. No ale przypomnijmy, w tej grupie dwieście trzydzieści jeden Anže Lanišek, dwieście dwadzieścia trzy i pół Michael Hayböck, więc te dwieście jedenaście metrów Dawida Kubackiego wygląda dosyć blado. A przecież jeszcze przed nami Karl Geiger i Halvor Egner Granerud, czyli dwóch najlepszych skoczków w rywalizacji indywidualnej. Traciliśmy do Norwegów trzy i osiem dziesiątych punktu, do Niemców dwanaście i osiem dziesiątych. No ale tu trzeba będzie też patrzeć, jaka jest różnica między Polską a Słowenią. Wyprzedzamy Słoweńców, ale zbliżają się do nas na osiemnaście i cztery dziesiąte punktu. Polacy prowadzą, no.